Siema, tu Daniel Car Install. Dzisiaj unboxing największego filtra z rodziny Fernoxa T F jeden Delta Filter dwa cale, dedykowany do instalacji przemysłowych. Także chcę Wam pokazać, co dostajemy w cenie tego filtra, tak? A więc tak, zaczniemy od takich małych rzeczy jak zawór spustowy, który nam służy do opróżnienia i czyszczenia filtra. Yy, mamy również yy, uchwyt, spornik taki, który montujemy do ściany, aby trzymał nam dobrze filtr. Mamy oczywiście dwa zawory dwucalowe ze śrubunkami, dzięki którym zamontujemy go do, do instalacji i ten montaż nie jest taki trudny. Tak naprawdę trzeba mieć gwintownicę i troszkę pojęcia. Yy, mamy jeszcze oczywiście odpowietrznik mosiężny i komplet uszczelek oraz uszczelek zapasowych. Tak? Yy, filtr montujemy tutaj po czyszczeniu. Czyściliśmy tutaj czterdzieści pięć klimakonwektorów. Filtr dla instalacji ma bardzo małe opory, także straty są tutaj praktycznie tak minimalne, że, że nie zakłócają nic. Podniósłbym go, natomiast sam nie dam rady. Pokażę Wam tylko jedną z najważniejszych rzeczy w tym filtrze. A więc bardzo duży magnes, który nam separuje wszystkie zanieczyszczenia. Może być montowany w poziomie, jak i w pionie, także też ułatwia to cały proces instalacji go. Także tyle na ten, na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście jakbyście chcieli taki filtr nabyć, to zapraszam do kontaktu. Zrobimy fajną cenę i powiemy co i jak. Pozdrawiam serdecznie. Siema.